Co jest potrzebne w człowieku, nim zaczniemy wypełniać przykazania? Żeby wypełniać przykazania, żeby tym się z gorliwością zajmować, potrzebna jest bojaźń Boża. Warto przypatrzeć się naszemu sercu, czy jest tam ten dar Ducha Świętego złożony, dar bojaźni Bożej. Czasami nie pielęgnujemy tego daru, a już chcemy spełniać przykazania i bardzo często kiepsko nam to wychodzi. Nim zaczniesz wypełniać przykazania, starać się, by je wypełniać, najpierw zadbaj o to, by była w tobie bojaźń Boża.